Cześć, nazywam się Katarzyna Krysmann, ale wszyscy mówią na mnie Kaja, więc tak możecie mnie zapamiętać. Reprezentuję Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Serce w Rakoniewicach, które działa od dwudziestu lat. Jako organizacja jesteśmy pełnoletni i takimi też osobami się opiekujemy. Naszym celem jest dbanie o rozwój, tak abyśmy mogli stwarzać jak najlepsze warunki do poprawy życia naszych podopiecznych. Działania opieramy na wsparciu nie tylko osób niepełnosprawnych, ale także ich rodzin, bliskich, znajomych, przyjaciół. Pomagamy w rozwiązywaniu problemów życia codziennego. Zapewniamy opiekę i terapię w zakresie przede wszystkim rehabilitacji społecznej, ale także zawodowej dla pięćdziesięciu uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Nasi uczestnicy oprócz zajęć w pracowniach tematycznych opiekują się terenem zielonym, na którym właśnie jesteśmy. Chcemy tutaj stworzyć ogród sensoryczny, na który Was serdecznie zapraszam. Nabywają przy tym niezbędnych umiejętności porządkowych, ale uczą się przede wszystkim wzajemnego zrozumienia i współpracy. Realizujemy nie tylko zadania związane z prowadzeniem placówki, ale stawiamy przed sobą różne małe i większe wyzwania. W ramach dodatkowych projektów organizujemy różne spotkania, pikniki integracyjne, charytatywne rajdy rowerowe, tak abyśmy mogli się integrować i uczyć wielu nowych rzeczy. Każdego roku stawiamy sobie nowe cele, nowe wyzwania. Te zadania są po to, aby doświadczać, motywować i pobudzać do działania samego siebie, ale także innych. Ktoś kiedyś powiedział, że nie powinno nazywać się trudności problemami. Powinniśmy je nazywać wyzwaniami i tym staram się kierować każdego dnia. Ogromnym wyzwaniem dla nas było utworzenie pięć lat temu spółdzielni socjalnej, w której aktywizujemy zawodowo dwanaście osób niepełnosprawnych. Przede wszystkim są to absolwenci naszego warsztatu, więc możemy pochwalić się efektami naszej prowadzonej rehabilitacji. Po tych kilku latach wiemy, że prowadzenie takiej działalności to nie jest łatwa sprawa, ale potrzebna i powinno być takich inicjatyw jak najwięcej. Jako organizacja chcemy być zauważani, potrzebni i staramy się realizować swe zadania w sposób odpowiadający na oczekiwania i indywidualne potrzeby drugiej osoby. Mamy różne pomysły, czasem może nie kwalifikujące się na jakieś wyróżnienia czy, czy nagrody, ale dla nas zawsze są to istotne przedsięwzięcia i jeśli będziecie mieli ochotę do wspólnej pracy nad ciekawymi działaniami, to zachęcam do kontaktu. Cześć, pa pa!